Cześć, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Bioshock, wersja zremasterowana. Gramy oczywiście na PC-cie i kontynuujemy naszą przygodę. Jeżeli wam się podoba seria, dajcie łapkę w górę. A mam nadzieję, że wam się podoba. O, mamy dobre urządzenie do automatycznego hakowania. I to się nam przyda tam. Zhakujemy sobie tamtą bramę, którą Petro chciał rozwalić, tak? Patro. Ten Big Daddy niech tam sobie łupie. Jest coś tu, liquid nitrogen, a nie potrzebuję go. Co za szkoda. Dobra, workshops tam są. Idziemy załadować i przygotować bombę.
Even miles underwater, he still sees everything. Hold it! I'm sorry, Father.
Aha, i oczywiście... Gdzie to było? Możemy robić zdjęcia przeciwnikom. Dzięki temu jakiś tam research robimy. O, na przykład tego zrobimy zdjęcie. Ale nie wiem, czy go już nie robiłem. Giń tam. Dobra, te drzwi zhakuję. Nie chce mi się tego... I autohakiem. Dobra. Ajajajajaj. Dobra, tu musimy telekinezy użyć, żeby nas nie popieściło. O kurde. Coś mnie popieściło. A, to nie ten.
No pewnie mogę ci opowiedzieć, o czym jest ta gra. Znaczy w ogóle zaczyna się gra w ten sposób, że nasz bohater leci samolotem. Ogląda sobie zdjęcie tam swojego syna bodajże. No i ten samolot ulega awarii, wypadkowi, tak? I kurde, ile tu trzeba odczepiać tych... No i lądujemy w wodzie, znaczy lądujemy. O, kurczę. Nie tyle lądujemy, co podczas wypadku, tak? Lądujemy w wodzie i... No i trafiamy do takiego podziemnego miasta. I musimy się dowiedzieć, co się w tym mieście wydarzyło, ponieważ to miasto jest pełne jakichś zmutowanych postaci. Pomaga nam ktoś, kto przez radio jakby udziela nam wskazówek. Kurczę, czemu to tak głośno gra? Woda destylowana. I teraz musimy się udać do biura Andrew Ryana. Andrew Ryan to jest gość, który jakby chyba założył to miasto, czy... O, znowu... Mam pełno. Jakby wybieramy się na konfrontację z Andrew Ryanem. O, tak bym powiedział. Kurde.
Is there blood in the streets? Of course.
O, to jest ten gościu.
Have some chosen to destroy themselves with careless splicing? Undeniable. But I will make no proclamations. I will dictate no laws. The great chain moves slowly, but with wisdom. It is our impatience that invites in the parasite of big government. And once you've invited it in, it will never stop feeding on the body of the city.
Aha, i teraz wszyscy mieszkańcy używali tego Iwo. I to coś powoduje, że oni się zmienili w takie różne dziwne bestie.
No i chodzimy właśnie po różnych jakby częściach tego podwodnego miasta. I próbujemy dostać się do Andrew Ryana. I teraz co tu możemy zrobić? Zupgrade'ować. Co ja bym zupgrade'ował? Aha. Bo tu jeżeli strzelamy z kuszy, to nasze strzały możemy je odzyskać. To jest istotne. Ale weźmiemy Grenade Launcher Damage. Zupgrade'ujemy to. A co to jest? A, nitrogliceryna. To potrzebujemy. Moment. Szczekają psy jakieś. Dobra, jak się dostać do tej nitrogliceryny? Zresztą, wiesz, to jest pierwsza część Bioshocka. O, tu jest jakiś przycisk. Jeszcze w międzyczasie powstała druga... Kurde. Była druga część, no i Bioshock Infinity, ale jest zupełnie osadzony w innych realiach, bo jedynka i dwójka Bioshocka to jest ten podwodny świat, tak? Natomiast Infinity jest osadzony w podniebnym świecie, czyli tam cała akcja dzieje się w chmurach. To jest najnowsza odsłona Bioshocka, ta Infinity. I zresztą też ją tutaj będę ogrywać. A teraz muszę zrobić coś takiego, żeby... Kurde. Może granatem to poczęstuję, bo inaczej. O. Nie lubię takich pułapek. A gram na padzie, bo jednak w tą grę zdecydowanie lepiej się padem gra. Przyjemniej. Czy jeszcze coś tu mogłem zobaczyć? Nie, już chyba.
To już by było na tyle. Czyli powinienem mieć wszystkie składniki potrzebne do uruchomienia tej bomby. Sprawdźmy. Mamy, mamy, mamy. EMP bomb. No dobra, to idziemy. Tu są wieżyczki opuszczone. Coś tu błysnęło? Tylko mi się wydawało. Chyba wydawało mi się. Tu możemy się uleczyć. O, uleczę się. Za 16 dolców. Spoko. Do fulla zdrowie to jest dobry deal. Tu się szło? Nie. Nie, dobrze. Hey, what's up, man? So many? How many? O, kasa jest. Dobra, skończyłem bombę. Aha, jeszcze nie. Goal complete. Mamy skończoną bombę.
From the light down here.
Golden Film Reel. Reels.
Does it look like it's a real bomb?
Dobra, mamy to.
It better. You got to put it on the core past geothermal control.
Then stay with me and you'll be
And we'll see if these needle noses knew what the hell they were talking about.
the best viewer all the time.
I wore it for you. Say it to the Lord.
Dobra. To zniszczone. Spadamy. Wiesz co, tu zmieniłem miejsce kamery z tego względu, że po lewej stronie masz paski życia i
Thought we could hide from the light down here. We were wrong.
źle to wygląda. Akurat w tej grze.
I observed all his commandments. His commandments.
Welcome to the Circus of Value.
Don't make this harder than it needs to be. I'll send you blood.
Daj. Dobra, ten zginął. Gdzie tu to wyjście jest? Moment. Tu byłem. Dobra, tu już nie. Tu nie. Tu jest. Czyli teraz pora wybrać się do... Oh, Dota isn't the best. But that's not multiplayer game, yeah? Place the device on the core. No dobra, to idziemy umieścić naszą bombę w rdzeniu. Gdzie ten rdzeń był? Dobra, tu byłem, tu na dole. Big Daddy'ego olewamy, nie muszę się z nim szarpać. Geothermal Control, tu był the core. Office of Engineer, nie pamiętam, chyba tak.
Looks like the ocean's got an itch to retake this corner of Rapture. This happened right after the start of the war.
O!
Read about it in the papers. Head on in. I'll see what I can dig up to help. I'm no engineer, but if I read these plans right, you can channel that magma flow using the redirect valve.
Offline. Proximity mine. Dobra, dolary.
It'll boil off that water right quick, and you'll be able to reach the core. But Ryan's sure to take notice. Might want to set up a perimeter just to be certain.
Dobra, ale gdzie jest ten the core? The magma flow. Okej, pokręcimy sobie tym.
Will these creatures kill you? Even I don't know. As you drag me closer to the abyss, you pull yourself right along with me. I offer you a quick death, Rapture. It will be preferable to what you will learn if you live.
Easy.
No muszę... Au! No muszę rozwalić rdzeń, żeby dostać się do... Aj, nie mam już amunicji. Dobra, gincie. Mordy. Muszę bombą rozwalić ten rdzeń, ponieważ chcę przerwać dopływ energii do biura Andrew Ryana, bo nie mogę tam otworzyć drzwi, bo są zabezpieczone. Ale wyparowało. I co teraz?
Are they all dead? Hope so.
Core access is online.
Best be heading on to the core.
No dobra. Jedziemy. Ta winda jest rozwalona. Popatrzmy, czy tu coś się tutaj na nas czai. Electric Bolt. Mam załadowane. A może Exploding Bugs?
So far away from your family, from your friends, from everything you ever loved. But for some reason, you like it here. You feel something you can't quite put your finger on. Think about it for a second, and maybe the word will come to you. Nostalgia.
Shorten Alarms 2. Dobra, mamy gadżet do hakowania. Dlaczego taki awatar? A bo to się wiąże raz z moim nickiem, wiesz? Zoltan, tak? I gdybyś poszukał sobie Zoltana Karnowasza, to byś się dowiedział, z jakiej to jest gry. No i zobaczyłbyś, że to jest screen z gry po prostu.
What did Atlas offer you?
Dobrze, wezwiemy sobie windę.
A piece of my plundered city? Mark my words, your only reward will be a knife in the back.
Uuu.
Christ, what a racket they're making down there. If you search the core, then there's only one more task to be done.
No
Head over to Ryan's gate and throw the circuit breaker.
to do biura.
That will let you right into his place.
Gdzie było to biuro? Nie tutaj. Kurczę. Ale mnie zaatakowały. Zginąłem. Na szczęście zginięcie tutaj nie oznacza rozpoczynania wszystkiego od początku. Natomiast jest walka. A, weźmiemy Big Daddy'ego sobie, zahipnotyzujemy. Niech z nami idzie. On się przyda. To nie to. To nie to. Zoltan Karnowasz. O, on chce mnie ubić. O kurde. Ja pierdzielę, co się tutaj dzieje?
In the end, all that matters to me, all that matters to you,
Aha.
is nature.
Dobra. Wstawaj, chłopie. Co tu mamy do kupienia? First Aida? Nie potrzebuję. Ale hypo przyda się. Być może. Dobra, gdzie do tego biura jest? Przejście tam. Dobra, jakąś inną broń muszę mieć.
Listen, you need what it's like.
O! Tak trzeba było od początku zrobić. A nie się bolcować. Nie wiem, ta broń jakaś taka dziwna jest. Napalmem. Popalić ich. Ale ich tu roztrzaskało. First aid się przyda. Czy coś tu jeszcze jest? Któryś, co to za pomrukiwania tam? Nic tu nie ma. Dobra, tu nie przejdę. Okej. Otworzyłem to. Przeszedłem. Załaduję swoją broń wspaniałą. Napalmem. No i co teraz? Otwórzmy te drzwi. Zobaczymy, co się będzie działo. Co nas czeka. Dobra, gra została zapisana. Go to Andrew Ryan's i zabić... Aha, czyli mamy iść do biura i zabić Andrew Ryana, tak? Jako tą osobę negatywną. No to idziemy. Shotgun.
Even in the book of lies, sometimes you find truth. There is indeed a season for all things. And now that I see you, flesh to flesh and blood to blood, I know I cannot raise my hand against you. But know this, you are my greatest disappointment. Does your master hear me? Atlas, you can kill me, but you will never have my city. My strength is not in steel and fire. That is what the parasites will never understand. A season for all things. A time to live and a time to die. A time to build and a time to destroy!
Aha. I teraz tak, bo ten Atlas to jest właśnie koleś, który nam podpowiadał i pomagał przejść przez... poruszać się po tym mieście.
What? Ryan set the core to self-destruct. This is different than what you did. He's got a mind to take down the whole damn city. Get in there and whack the chump before the whole joint blows!
Co my teraz mamy zrobić? Zabić Andrew Ryana. Ale gdzie on jest? Ja w tej chwili mam wyłączone strzałki pokazujące, w którym kierunku powinniśmy się udawać, bo normalnie na ty... Hacker Delight. To sobie zrobimy. Exploding Bugs. No, to się przyda. Heat Seeking RPG. Booze Hound. Hacker Delight. Dobra, zamiast tego umieścimy. Dobra. Aha, ja mam już pełno Heat Seeking RPG. To zaraz zmieńmy sobie broń. Perka też. O, tu jest. No. I chyba gdzieś tu jest to biuro. Admin's Office. Oczywiście tędy nie wejdę. Nie ma szans. Nie ma tak lekko. Co tutaj jest? Tu też nic nie ma. Tam są jakieś schody na górę. Jeszcze jedne. Jest sprytne przejście. Jest dziura.
O. Would you kindly? I o co chodzi?
Advanced deployment, Lot 111, Dr. Suchong, client Fontaine Futuristics. Baby is now a year old, weighs 58 pounds, and possesses gross musculature of a fit 19-year-old. The results are disappointing, but within expected tolerances.
Jasmine Jolene. Jakieś powiązania między nimi. Tenenbaum. Ten koleś.
Is that your puppy? She's very pretty.
Thank you, Papa Suchong.
Break her neck for me.
What?
Break that sweet puppy's neck. No, please. Break that puppy's neck. Would you kindly? No. No.
No oczywiście, że gram. A dlaczego mam nie grać? No dobrze. To tutaj zakończymy nagrywanie kolejnego odcinka dla YouTube'a. Zostawcie łapki w górze.